Witam, witam, widzowie fani tego typu Benz, hasta la vista, Benz, Benz. Głowa tego typu. Jest zimno. Dzisiaj jest zimno, widzowie fani.
Jedzie wszystko, nie wszystko to nie.
Widzowie fani, ja wracam do domu. Około 15 będę wam oganiał wam nowe pozdrowienia życzenia, które zamówiliście. Ja właśnie muszę ogarnąć jeden temat, widzowie fani. A cały czas możecie sobie zamawiać, widzowie fani. Tylko tak jak mówiłem, <clears throat> podstawa to jest screen. Potwierdzenie przelewu. Bez tego nie dostajecie. Nie dostajecie w ogóle. Tam chyba 3 osoby, które zrobiły potwierdzenie i wysłały. To jak wrócę do domu, to tym już ogarnę. No bo to jest tylko parę minut dla mnie do ogarnięcia. Tak mówiłem, widzowie fani. U mnie to jest w ciągu pół godziny już jest ogarnięte. Widzowie fani. A przez ten czas zamawiacie. Ja wiem, że to jest taka godzina, że każdy w szkole, w pracy, ale po południu na pewno na bank będzie tego zamówień sporo. Chłodno, chłodno jest, widzowie fani. Ale ważne, że nie wieje ten głupi wiatr. Widzowie fani. Tak mówię, cały czas zamawiacie. Ja jak wrócę do domu, to tym ludziom, którzy mi wysłali screeny, zrobię to i jest czysto. Fajnie. No dobra, kończę. Trzymajcie się, zamawiacie cały czas. Tego typu i trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu Benz.